Trzy aplikacje, w których wygenerujesz świetne zdjęcia za pomocą sztucznej inteligencji, to całkowicie za darmo. Leonardo AI świetnie sprawdzi się przy generowaniu grafik zarówno realistycznych, bajkowych, jak i przedmiotów. Każdego dnia za darmo możemy generować tutaj około 40 zdjęć. Ideogram to moja ulubiona aplikacja do generowania grafik. Efekty tutaj są naprawdę świetne. Jest to doskonała alternatywa dla płatnego Midjourney. Niestety ma ta aplikacja jedną wadę. Z czasem coraz bardziej ograniczona jest wersja darmowa, ale mimo wszystko każdego dnia możesz wygenerować tutaj około 20 zdjęć. Na koniec Gemini. Nie jest to standardowy generator grafik, tylko czat, można powiedzieć konkurencyjny dla czatu GPT, więc odpowie Ci, co to jest na przykład liczba pi, ale także generuje grafiki. Co fajne, nie ma on praktycznie limitu generowanych grafik, a generuje naprawdę bardzo szybko. Zobacz to. Wystarczy dosłownie kilka sekund i grafika będzie już gotowa. Efekty, które możemy się tu spodziewać, są naprawdę świetne. Więcej praktycznej wiedzy o AI znajdziesz u mnie na profilu.